Witaj, w dzisiejszym nagraniu pokażę Ci, jak obsłużyć nowe zamówienie. Wskażę, w którym miejscu możemy sprawdzić zamówienia złożone, skąd pobrać dokumenty zamówienia PDF lub wystawić fakturę dla klienta. Pokażę Ci również, jak obsłużyć zamówienie dla hurtowni, jak zamówić kuriera oraz jak sprawdzić, jaką formę płatności czy jaką formę dostawy klient wybrał, składając zamówienie. Już na pierwszym ekranie logowania w panelu administracyjnym sklepu widzimy tutaj listę zamówień, które klienci złożyli w ostatnim czasie. Ta lista jest niepełna. Jeżeli chcemy przejść do pełnej listy, możemy kliknąć Przejdź do zamówień w tej sekcji i sugeruję to wtedy wykonać lub poprzez kliknięcie na sekcję zamówienia. Na pełnej liście zamówień, którą tutaj widzimy, możemy zauważyć następujące informacje. Standardowo kolumna jest włączona jako edycja, podgląd, faktura, czy została wystawiona, jaki rodzaj to jest klienta, czy zarejestrowany, czy też jest to zamówienie jednorazowe, czy pochodzi z Allegro, numer ID, data zamówienia i tutaj przeważnie jest to sortowane domyślnie od daty największej do najmniejszej, czyli najbardziej aktualnej do najstarszej. Do zapłaty, ile klient jest zobowiązany do zapłaty za zamówienie, adres mailowy, imię, nazwisko, jaki rodzaj dostawy został wybrany, czy status zamówienia, czy to zamówienie zostało opłacone. Przy płatnościach elektronicznych zmienia się to automatycznie, przy wpłacie na konto trzeba byłoby to zmienić ręcznie. Jeżeli nam jakiejś kolumny brakuje, możemy skorzystać z opcji znajdującej się u góry, kolumny i wybrać to, co chcemy jeszcze wyświetlić na tej liście, na przykład metodę płatności. I wtedy przy okazji widzimy, jaki rodzaj płatności został wybrany. Tu chciałbym zwrócić Ci uwagę, że w kolumnie faktury mamy informację, jeżeli klient złoży zamówienie na stronie sklepu, czy chce taką fakturę do wystawienia, czy też nie. Tak jak tutaj w tych przypadkach. Teraz przyjrzyjmy się, jak wygląda możliwość zbierania informacji o tym, czy klient dopisał jakieś dodatkowe notatki do zamówienia, czy, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, przy rodzaju dostawy czy metodę płatności, również sprawdzenia, jak to wygląda w takim podglądzie. Klikamy w oko, czyli podgląd takiego zamówienia, gdzie oprócz danych klienta widzimy, jaką metodę płatności on wybrał, czy zamówienie było opłacone, czy chciał fakturę, jakie dane są do faktury. Oczywiście tu widzimy również koszty, kwoty zakupu produktów oraz koszty dostawy. Również widzimy rodzaj dostawy. W tym przypadku była wybrana opcja paczkomaty InPost, gdzie widzimy również kodowanie tego paczkomatu, który jest dla odbiorcy. Poniżej mamy możliwość zobaczenia, jakie produkty zostały zamówione, z jakimi kwotami, jakimi symbolami. Jeżeli to przyszło z Allegro, będziemy mieć tutaj numer aukcji. Jeżeli jest z hurtowni, to to będzie nazwa hurtowni. Dodatkowo możemy sobie włączyć lub też wyłączyć dodatkowe kolumny do wyświetlania w tej sekcji. Na przykład ID produktu, czy też nawet miniaturę zdjęcia. Tu, jak wspominałem nieco wcześniej, przy płatnościach elektronicznych standardowo informacja o tym, że transakcja przebiegła w sposób poprawny, jest z automatu wysyłana do sklepu. Standardowo też oznacza się to w sposób automatyczny na tak, tak jak tutaj widzimy. Jeżeli jest to wpłata na konto bankowe, tak jak podglądaliśmy w przypadku zamówienia poprzedniego, taką informację o tym, czy zamówienie jest opłacone lub nie, musimy zmienić w sposób ręczny, sprawdzając wcześniej, czy kwota dotarła na nasze konto bankowe. Jest to na tyle proste, że wybieramy opcję z opłacone nie, wybieramy na tak i automatycznie się to zapisuje. Dzięki temu będziemy mogli przejść do realizacji takiego zamówienia. Przy zmianie takiej płatności, tak jak to zrobiliśmy, to jest dobry moment do tego, aby powiadomić klienta o tym, że przyjęliśmy takie zamówienie do realizacji. Aby to zrobić, w kolumnie status tutaj wybieramy opcję z informacji o nowym zamówieniu złożonym, na przykład na oczekuję na realizację. Wtedy system pyta mnie w oknie dialogowym, co ma się wydarzyć. Jeżeli chcemy, żeby ten klient został powiadomiony, zaznaczamy opcję powiadom klienta o zmianie statusu. Po kliknięciu taka wiadomość mailowa zostanie wysłana do klienta. Klient będzie wiedział, że przyjęliśmy już to zamówienie do realizacji i że są kroki wykonywane w wysłaniu tego produktu do klienta. Aby przejść do realizacji takiego zamówienia, jeżeli sklep na przykład pracuje w systemie dropshippingowym, możemy wygenerować zamówienie PDF, w którym będą informacje potrzebne dla hurtowni. Klikamy na checkbox, wybieramy opcję Wykonaj dla zaznaczonych i wybieramy opcję Zamówienie PDF. W tym generuje się informacja o numerze takiego zamówienia. Tak jak widzimy, informacje o produktach, które zostały zamówione, gdzie generują się dane producenta czy kodu EAN, czy też nawet symbol, koszty, ilość, rodzaj dostawy, w jaki sposób był zapłaty, adres wysyłki, adres dostawcy klienta, który zakupił nam te produkty w sklepie internetowym, no i rodzaj dostawy. Jeżeli prowadzimy własny magazyn, może przydać się wydrukowanie zestawienia produktów. A wykonuje się to na zasadzie zaznaczenia na przykład kilku zamówień. Znów będziemy mogli skorzystać z opcji Wykonaj dla zaznaczonych, która znajduje się tu u góry.
I z listy wybieramy zestawienie zbiorcze produktów. Jak widzimy, system wygenerował nam zamówienie, listę tych produktów w PDF-ie, zestawienie, dzięki czemu możemy przesłać do własnego magazynu i zapakować produkty do paczek dla odpowiednich zamówień. Tu jak widzimy, oprócz nazwy symbolu, mamy też podane sumę tych takich zamówionych produktów. Stanowczo nam to ułatwi pracę w naszym własnym magazynie. Kiedy mamy już przygotowaną paczkę, możemy oczywiście zmienić status takiego zamówienia poprzez wybranie opcji na spakowane. Wtedy też nas system pyta, co chcemy zrobić, czy tylko zmienić status dla siebie w ramach organizacji swojej pracy, czy również zmienić status i powiadomić klienta o tym, że taki produkt został spakowany. Po kliknięciu, wybraniu opcji, kliknięciu zapisz, klient otrzymuje informację o zaistniałej sytuacji. Kiedy mamy już zrealizowane te zamówienia, a klient zaznaczył, tak jak tutaj, że chce mieć wystawioną fakturę, możemy to wykonać. Klikamy wtedy w znaczek czerwonego haczyka. Pojawi nam się okno dialogowe, w którym możemy zacząć zmieniać na przykład numerację faktury lub zacząć od numeru 1, ustawić miejsce wystawienia dokumentu. Ważne, żeby też sprawdzić datę sprzedaży takiego produktu z zamówienia. Standardowo jest to pobierane z automatu i datę wystawienia. Jeżeli nam wszystko pasuje, możemy przejść do pola wysyłanie e-mailem. To jest na tyle ważne, że tu możemy decydować, czy po utworzeniu dokumentu taka wiadomość mailowa z fakturą PDF-ie ma być wysłana do klienta, czy też nie. Jeżeli zaznaczymy opcję na tak i klikniemy utwórz, informacje z zamówienia, czyli dane do faktury, dane dostawy, zostaną wpisane do dokumentu fakturowego, no i ten klient również tego maila z fakturą wtedy otrzyma. Kiedy mamy już wystawiony dokument, możemy przejść do zamawiania kuriera. Oczywiście jest to w przypadku wtedy, kiedy mamy własny magazyn. W przypadku hurtowni dropshippingowej formy obsługi kurierów może być zależna właśnie od tej hurtowni. Warto z nimi się wcześniej skontaktować, aby uzgodnić warunki współpracy. Jeżeli mamy własny magazyn, klikamy w oko, czyli podgląd zamówienia. Następnie wybieramy opcję Zamów kuriera, gdzie pojawia nam się lista usług tych integracyjnych, jakie mamy. Proszę pamiętać, że tutaj wcześniej trzeba się zintegrować z taką formą kurierską. Następnie wybieramy na przykład kuriera UPS. Pojawi nam się okno do wypełnienia, szczegóły usługi, w którym podajemy dane nadawcy, rodzaj usługi i kolejne kroki formularza uzupełniamy poprzez te opcje, a na samym końcu klikamy w zarejestruj przesyłkę. Ta informacja idzie bezpośrednio do kuriera, gdzie jest zapisywana, przydzielana do wykonania usługi, a sklep otrzymuje zwrotnie informację o numerze przesyłki, która pojawi się w tym miejscu. Po zapisaniu również możemy zmienić status informacji o zamówieniu na wysłane, w którym to mailu będzie informacja o wysłaniu takiej przesyłki i będzie też wygenerowany numer przesyłki i ewentualnie z linkiem do śledzenia takiej przesyłki, jeżeli wcześniej sobie skonfigurowaliśmy. W przypadku tych treści mailowych, jakie są wysyłane z panelu administracyjnego sklepu do klienta na podstawie tych statusów, możemy sami definiować lub edytować w miejscu w konfiguracja ustawienia sklepu i szablony e-mail. Tu znajdują się te maile, te szablony, które są wysyłane do klientów. Oczywiście możesz je zmodyfikować i dostosować do swojej potrzeby. W kolejnych nagraniach wskażę więcej informacji na temat tych funkcji. Potraktuj to nagranie jako takie wstępne, przedstawiające możliwości naszego sklepu. Zapraszam Cię na kolejne nagrania oraz do blogu, w którym znajdziesz bardzo przydatne informacje na temat prowadzenia sprzedaży.